Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy jeszcze raz w FC Mobile Head to Head. Zagramy mecz moim pierwszym składem, tylko zmieniłem napastników. Oczywiście mamy Hiszpana i Chorwat. A, zapomniałem zmienić. I mamy Chorwata. Dlatego, że na meczu, że mamy dziś sobotę, a w sobotę jest mecz Hiszpania-Chorwacja i dlatego dałem dwie legendy z tych reprezentacji, który strzeli najwięcej, temu damy wygraną. Jeszcze dzisiaj jest jeden mecz, Węgry-Szwajcaria, więc damy 2-1 dla Węgrów od razu. A mecz Hiszpania-Chorwacja rozstrzygnie ten mecz. Ferran kontra Sukier. Więc zaczynamy to spotkanie. Faul. Cofniemy. Suskier. Nie ma. Ale się minąłem z tą piłką. Mamy rzut z autu. Mamy Ferrana. Ale spod nogi mi tą piłkę zabrał. Myślę, że będzie błąd mój. Ach. Fernando Torres blisko bramki. Faul. Suskier. Nie ma.
Mówię, a chciałem już powiedzieć brawo Kante, ale ja jednak nie. Faul. To było w polu karnym? To było w polu karnym? Dziwna sytuacja. Bo powiedziałbym, że to był z 20 metr. Będę musiał sobie zobaczyć po nagrywaniu, o co tu chodziło. Bo mi się zdaje, że był faul, ale przed polem karnym. Fernando. Koniec pierwszej połowy. Nie tak to miało być. Ciekawe, czy w ogóle wygram ten mecz. A to jest pytanie. Po jeden, tak jest! Fernando Torres. Suskier. Czy Suker? Nie ma. Aha, do Fernando Torres. Podanie. Zobaczymy, czy się uda coś jeszcze strzelić. Kvaratskhelia wejdzie.
Fernando Torres. Czy będzie 2-0? Nie będzie. Czy będzie 2-1? Dobra, mamy zmianę. Pierwszą i jedyną chyba w tym meczu. Rożny. Stoi Fernando. Jeszcze Alderweireld strzelał. Koniec. 1-1. Ale tak jak mówiłem, Hiszpan strzelił, więc 1 dla Hiszpanii. I jeszcze jeden mecz będzie. Włochy, Albania. I tu ciężko. Ale dam 2-1 dla Włochów. Ale coś czuję, że w tym spotkaniu wygra Albania. Ale zobaczymy. To by byłoby na tyle, żegnam was i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć.